Hej, hej, z tej strony Ensh, nagrywamy sobie piątkowy odcineczek, dwudziesty pierwszy, pierwszy już odcinek twenty Minutes Till Dawn. E, między nagrywkami ja sobie zagrałem raz Scarlet z Shotgunem, e, skończyłem sobie tą dziesiątą noc, e, więc gramy noc jedenastą. Em, runki troszeczkę tutaj, e, co pięćdziesiąt kili mamy. E, wchodzimy w Ethereal State, gdzie nie, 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 konsum-, nie konsumuje nam ammo, nasz pistolet, nasza broń właściwie. E, I co pięćdziesiąt tak naprawdę freezów, burnów, e, dostajemy invisibility, e, jesteśmy nietykalni, więc pójdziemy sobie troszeczkę pod elementy. E, to są freezy, burny. Tak, freezy, burny, ok. Em, czyli ja proponuję, żebyśmy sobie poszli e, Scarlet mm, i pójdźmy może w Flame Cannona, chociaż tak już chyba szliśmy. E, czym mam ostatnio? Spark, mam trzecią noc zagraną, więc może zagrajmy sobie mm, Lightningi z Flame Cannonem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Darkness jedenaście, dostajemy mniej expa, więc będzie dużo, dużo, dużo trudniej. E, tutaj już nie możemy sobie pozwolić na takie em, budowanie byle czego, nie? Więc e, u, nie przypominam sobie, żeby to tak szybko strzelało, ale to może tylko, może tylko mnie tutaj pamięć zawodzi. Więc jeśli przeciwnicy już troszeczkę, troszeczkę do nas e, podchodzą od samego startu, nie? Tu już jest jedenasta noc, więc już nie ma przelewek, to nie jest to co sam początek, że było łatwiutko wszędzie. E, zaczynamy z Frosta. Dlaczego? Proste, bo potrzebujemy e, co pięćdziesiąt tak naprawdę. Znaczy potrzebujemy dużo tego Frosta nakładać, nie? Em, czyli my tutaj chcemy, chcemy nakładać płonięcie, chcemy nakładać Frosta, więc bardzo przydatny będzie Bullet Bounce. E, do Bounce'a zdaje się, tak, tutaj to trzeba było wziąć. Mm, Frostbite może niekoniecznie teraz, weźmiemy sobie tego Rapid Fire'a i Reloada też na pewno będziemy chcieli, ale Rapid Fire nam Bounce'a otwiera, który będzie mega, mega, mega przydatny na późniejszych etapach. Em, Poza tym sam Fire Rate też, no nie ma, nie ma chyba buildu, który by Fire Rate'em pogardził, nie? E, Okej. Weźmiemy sobie Pyromage'a, bo my w takim wypadku nakładamy dwa rodzaje płyn-, płonięcia, jeżeli dobrze kojarzę. Więc my będziemy mieli ten Invisibility State praktycznie co chwila.
Chciałbym zrobić taki nieśmiertelny build, tak to nazwę, nie? Wiem, że można taki O P, O P Cox build zrobić na Diamond, co udowodniłem w moim poprzednim, poprzednim odcinku. Gdyby wcześniej te power-upy weszły, no to naprawdę tam się da nastakować jakieś nieziemskie ilości H P, damage'a, fire rate'a, nie? E, Okej, weźmiemy sobie smoczka, bo jest stosunkowo wcześnie. I ten smoczek nam się później zapewne przyda, jak tylko do, dotrwamy do tego momentu, kiedy on będzie przydatny. Na razie z tym, co jest przed nami, jakby nie mamy problemu z czyszczeniem, nie? Ale pewnie, Trained Dragon bierzemy. Niech on się już tam rozwija w macicy jajka. Nie, nie wiem, jak się nazywa to wewnątrz jajka, nie? Ale powiedzmy, że jaj, jajko to jego matka. To, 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 to chyba nie tak działa. No ale nieważne. No to ja wiem, że nie strzelam, ale muszę się przecisnąć. Dobra, Frostbite, lecimy. Summon damage weźmiemy później i weźmiemy to na etapie, jak już nasz smok zacznie faktycznie cokolwiek robić, nie? Na ten moment jeszcze jest to nam nieprzydatne. Jakoś, no kurde, nie widzę tego invincibility, ale to chyba nie widać, jak mamy tego, jak mamy e, Holy Shielda na sobie. Nie wiem, jakoś niespecjalnie to widzę. Hmm. Fire Starter, no zgarnijmy. Przy ilości pocisków, które wypluwamy. Myślę, że dobra opcja, naprawdę. A wypluwamy tych pocisków bardzo dużo. Ja się nie spodziewałem tego po tej broni. Okej, light bulletsy. Power shoty. No weźmy te light bulletsy. Chociaż tutaj to, to, to oznacza, że się szybciej wy, wypstrykamy z tego. Eee, I znowuż wchodzi ładowanie, które... No nie mamy jeszcze żadnego power-upu pod ładowanie, absolutnie. O, i jest boss. Dobra, pójdziemy tu w bok. I walimy w bossa. Okej, kolejny power-up do smoczka. siedemnaście, siedemnaście minut, no szesnasta minuta, nie? Więc siedemnasta jeszcze upływa. Więc jeszcze jest sens tego smoczka rozwijać, jest dość wcześnie. No, Tu się ciasno zaczyna robić, a ja bym tego power-upa chciał zebrać. I tutaj wydaje mi się, że magnetyzm nam się bardzo, bardzo zaraz przyda. Ok, standardowy power-up, bierzemy Electromage'a, dlatego że no, to jest zawsze spoko. I dokładnie Lightning będzie też e, Burna nakładał, więc mamy, mamy nasz, że tak powiem, core build pod płonięcie, nie? Mamy dużo burnów, e, freezy tak naprawdę. Teraz co? Fire rate, reload rate i więcej pocisków. No i ten burn damage, jak już go nakładamy, no to rozwińmy go sobie. Nakładamy go co chwilę i wszystkim, nie? Teraz już utility. Movement speed, movement speedem też, no nie pogardzę. O, mieliśmy przez chwilę tego Ethereal State'a, nie? To oznacza, że pierwszych pięćdziesięciu wrogów padło? Nie. Teraz widzę, znowu nam wskoczył. Może ja po prostu ślepy jestem i nie widziałem, żeby ten, ten, ten Ethereal State spadł. Bierzemy Bullet Bounce'a. Będzie dla nas coś ślicznego. Ja teraz już trzymam lewy myszy na wypadek, gdyby nam ten Ethereal State znowu wskoczył właśnie. Tam są wybuchowi. Wyobrażam sobie, że ten Ethereal State będzie wchodził co chwilę, tak naprawdę jak będzie dużo, dużo więcej wrogów. I chcę to stestować, nie? Mm. Okej, Quick Hands. To co mówiłem, ja wiem, że i to, i to to są dobre power-upy, yy, ale no, potrzebujemy szybszego reloada. O, i leci smoczek. Wymińmy trochę. O, smoczek już nie żyje, nie? Podpalenie naprawdę robi robotę teraz. Co my tu mamy? Summon damage nie, bullet damage nie, bullet bounce. Pewnie, weźmy to. Weźmy, weźmy sobie bullet bounce'a, to nam się przyda. Nie wiem, na ile te pociski z miotacza się odbijają, nie? W ten moment widzę, że dość szybko się wypruwamy z amunicji generalnie i ten reload powolny jest.
dość, dość problematyczny, więc my na pewno będziemy chcieli... Mm, nie wiem, czy już mamy ładowanie tego, e, ładowanie amunicji przy strzale pioruna. Chyba nie. No, nie mam, nie mam tego power-upa. E, to na pewno będziemy chcieli, bo tych piorunów no jest kosmiczna ilość po prostu. Tego właśnie te buildy w pioruna są takie kozackie, nie? Ja sobie może o, troszeczkę mikrofon przysunąłem, nie wiem, czy będzie słychać jakąkolwiek różnicę. W ogóle nie czuję, żebym miał bounce'a na tym, na tej broni, nie? Dobra, idźmy sobie w jedną stronę i tutaj właśnie. Daj. Tarczka nam zeszła. Siege może niekoniecznie. To jest chyba najlepszy z tego wszystkiego. Może zaczniemy to, bo tutaj będziemy mieli summon damage, co nam smoczka odblokuje, nie? Znaczy damage smoczka. Dobra, mamy tego Ethereal State'a teraz. Musimy pamiętać, że jako ta postać mamy dość mało H P, poza tym obniżyliśmy sobie to pierwszym power-upem z bossa. Drugim, przepraszam. Okej, summon damage, reload rate bierzemy. O, no ale to jest, to jest dużo, dużo lepsze niż reload rate, nie? Bo tak na dobrą sprawę, jeżeli będziemy mieli to, jeżeli będziemy mieli znowuż e, tak naprawdę amunicję z pick-upów, no to my absolutnie nie potrzebujemy ani reload rate'a, ani więcej kul w magazynku. No już teraz wygląda na to, że praktycznie nie ładujemy, nie? Więc jak tylko nam się trafią pod to pick-upy, wydaje mi się, że nawet pick-up rate'a, e, nawet pick-upa wezmę e, przed, przed reloadem. E, pick-up range, ale ten double shot. No to mnie, to mnie też kusi, żebyśmy szybciej dookoła siebie rzeczy czyścili, nie? Jest Ethereal State. Może to oczko sobie podpalmy. Gdzie tych kulek dookoła jest, tylko jak przestanę strzelać, to, to, to absolutnie biorą się wszędzie dookoła mnie przeciwnicy, nie? No, tutaj sobie podejdę po te kulki. Może to i lepiej w sumie, że się zbiorą dookoła mnie. Weźmy Splitfire'a.
Może to jest ten build, na którym ja mogę tylko w drzewo sadzić. A, chociaż niekoniecznie. Nie wiem, czy to się tak liczy jako nakładanie statusów na drzewie. Widzę, że tu po lewo u góry jest tych expów trochę, ale tutaj też muszę podejść. No i właśnie, to jest to, o czym ja mówiłem. My strzelamy ciągłym ogniem już teraz. Tym bardziej, że tych przeciwników dookoła nas jest kosmiczna ilość. E, czy my się będziemy leczyć? Nie, nie potrzebujemy tego. Weźmy to tak na wszelki wypadek, nie? Bo w końcu do tego przeładowania może dojść. Nie ukrywam, może jak najbardziej. Dobra, idziemy po expy. Wielka wyprawa po expa, nie? Movement speedy by się tu przydały. Do tego nie dochodzi nawet. To, to, to. Ale to nam Fusillade odblokuje. To weźmy, dobra. Na wszelki wypadek, gdyby doszło do tego przeładowania, to to też nas zabezpieczy tak naprawdę, nie? Minuta jedenasta. I właśnie, przeładowaliśmy. Minuta jedenasta, co oznacza, że za chwilę nam wyskoczy tutaj kolejny boss. Electromaster, oj tak. Ten bullet speed też by się przydał. Ale bijemy, bijemy głównie z, no z elementów, nie? Jednak znowuż uważam, że to jest dominujący build i, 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 i on zdecydowanie robi robotę. Boję się tego, że jak przyjdą te grube, to nie będę miał wystarczająco tyle damage'a, żeby ich, żeby ich tak naprawdę zabić. Dlatego weźmiemy tego Dragon Bonda może. Żeby nasze pociski robiły chociaż od summona damage, nie? Ale same, same w sobie widzę, że jakoś nie, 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 nie bolą tych, tych przeciwników, nie? Kurde, ile tu jest expa. Ten Gun and Run by się przydał. Oj, przydałby się. Ale mamy Fusillade. Więcej pocisków. Więcej pocisków, które swoją drogą mam wrażenie, że absolutnie nie mają na sobie bounce'a. Że mają infinite piercing, nie? I... Dobra, hejścik weźmy, odblokujemy zaraz Gun and Runa.
I właśnie, przyszły grube, nie? I tu już może nie być tak fajnie. Frostfire. Okej. Ciekawe, że mamy dwa. Wiem, że jest run and gun. I chyba go wezmę, nie? Jakby te ulepszenia weźmiemy sobie później, one jeszcze wpadną. A to nam pozwoli tutaj trochę tego expa pozbierać. Tego damage'a widzę, że, że, że na ten moment mamy, a tych, tych, tych kulek z expem leży, absolutnie leży tutaj wszędzie dookoła, nie? A i właśnie to ładowanie. Jego się bałem, ale to jest tylko jak jest mało przeciwników. Max ammo? Nie, absolutnie, absolutnie tego nie bierzemy, bo to, to nas zabije, nie? <laughs> Pojedynczy pocisk. Mm-mm. Overload jak najbardziej. Ten jeden pocisk jest dobry, wydaje mi się, na kuszę, na granatnik. To by było spoko, bo nie dość, że, że, że reload rate to jeszcze bardzo dużo damage'a dochodzi, nie? I tak naprawdę wszystko one-shotuje się. Ale na, na tą broń, nie. Boję się, że po prostu nie miałbym pokrycia obszaru tymi pociskami w pewnym momencie. Tego mini clipa nie bierzemy, weźmiemy sobie... Weźmy movement speeda. Movement speedy zawsze spoko, zawsze w cenie, nie? Szybsze dobieganie do expów. Ja już czuję, że właśnie jak zdejmę palec ze spustu, jak przestanę strzelać, to po prostu sprintujemy dosłownie przez tą mapę. Tutaj tego bossa bym chciał zabić jednocześnie nie odnosząc obrażeń, nie? Dobra, boss umarł. No mamy, mamy damage'a. Okej, okej, super. Co oznacza, że jeszcze więcej amunicji nam będzie wpadać, więc my już nawet tego, tych, tych, tych pick-upów wydaje mi się nie musimy brać. W sensie magnetyzmu, rozwinięcia magnetyzmu, nie? Bo ta amunicja właśnie, no ona stoi w miejscu na ten moment. E, czy summon damage'a? Weźmiemy sobie summon damage'a. Mamy smoczka plus mamy e, obrażenia na pociskach zależne od smoczka, chyba dziesięć procent tego, co smoczek zadaje, więc myślę, że to jest dobry power upik na ten moment.
Myślę też, że absolutnie mamy wystarczająco damage'a na przynajmniej ten etap gry. Przed nami jeszcze dwóch bossów. Przypomnę, jedna kulka laserowa i, i, i tak naprawdę smok, który absolutnie nic nie robi na ten moment w grze, nie? <laughs> Smok, który jest tylko potwierdzeniem tego, że masz damage'a, żeby go zabić. To jest chyba mój największy ból na ten moment w tej grze, że, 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 że ten ostatni boss jest, no, jest, jest niczym po prostu, nie? Kurde, ale tych pocisków leci. W ogóle jest tak gorąco, nie? Że nie mogę się absolutnie skupić na tym, żeby cokolwiek mówić. Nawet mi nie przychodzi nic do głowy absolutnie w tym momencie. Siedziałem dzisiaj w ogóle na, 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 na ogródku, ja normalnie siedzę w pracy przed kompem, nie? Tutaj cały czas gdzieś gram sam przed komputerem, nagrywki przed komputerem, całe życie przed komputerem, a teraz jak mam pięćdziesiąt stopni dosłownie w pokoju, to nie wiem, nie mogę się zmusić, żeby w dzień siedzieć. Ale wychodzi na plus, nie? Czasami trzeba wyjść z domu. Ciężkie życie piwniczaka. <laughs> Tak się człowiek przyzwyczaił. Tak jakoś wygodnie zawsze było, nie? Pytanie, kurde, ciekawe jak działa, jak działa ta nieśmiertelka. Będę musiał ją stestować, bo absolutnie nie, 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 nie miałem okazji, nie widziałem, żeby to... E, jak to działa? Czy to nam movement speeda zwiększy? Nie, fire rate'a, okej. To może być fajne też. No jest sześć minut niby do końca, jedna, jedna czwarta gry powiedzmy, nie? Więc jeszcze, jeszcze te power-upy coś tam robią, aczkolwiek mam wrażenie, że już jak mniej więcej właśnie przed, przed tym bossem, przed kulkiem laserowym już te buildy dochodzą do końca, że te buildy już, już dużo się nie zmieniają i jeżeli, jeżeli faktycznie się czyści, no to, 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 to się czyści, raczej się nie przegra runa. Miałem faktycznie tam chyba na shotgunie, z tego co kojarzę, ze dwa czy trzy odcinki temu tego runa, gdzie pod koniec przegrałem, ale tak to kurde. Dobra, weźmy, weźmy to, bo ja chcę tam tego ostatniego power-upa. Jakby amunicji i tak nie tracimy, jest perma trzynaście na trzynaście, nie? O, teraz trochę zaczęło schodzić, ale to się od, cały czas odnawia. Plus nam ten, ten gun tak naprawdę w tego Ethereal State'a co chwilę wchodzi. No bo co to jest przy tej ilości przeciwników pięćdziesiąt burnów nałożyć czy freezów, nie? Absolutnie nie ma żadnego problemu tą postacią. Tą czy inną też wydaje mi się nie byłoby problemu. U, Żaden, żaden power-up tak naprawdę mnie nie jara. No weźmy, weźmy tego power shot, power shota. Do tego i tak nie dochodzi, nie? Nie ma tego last ammo. Divine Wrath, no.
To jest co sekundę. To, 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 to jest mało tych piorunów. Bierzemy, bierzemy power shota, nie ma się co zastanawiać. W ogóle nie lubię tych y, ulepszeń jakby Holy Shielda specjalnie, nie? Uważam, że to i tak jest awaryjny item. Y, jak go stracimy, to go stracimy, no trudno. Płoń. Umieraj. Płoń tak jak ja płonę tego lata w pokoju. Dużo kulek dookoła. Bo to wyczyścić wszystko. Oj. No i właśnie. Tarczka stracona. Boss stracony. My mamy. No chciałbym sobie obniżyć to H P jeszcze, nie? Zostaniemy dosłownie na jednym tym. Triple your base max ammo. Absolutnie nam to niepotrzebne, ale fire rate plus sześćdziesiąt sześć procent. To jest śliczne. I teraz tylko unikać tych kulek, nie? Nic nie ma, nie ma prawa do nas podejść w tym momencie. Więc ja sobie powolutku będę tutaj w lewo szedł. Że w ścianę, żeby nie wejść w kulkę też. Mam jeden H P, nie mam tarczy. Głupio byłoby przegrać tak przypadkiem tego runa, bo nic nie widzę absolutnie między pociskami, nie? No, przyszedł smok, przyszło potwierdzenie tego, że mamy damage. Wyczyśćmy wszystko dookoła. Yy, excitement. Okej, jeszcze więcej fire, fire rate'a. Super. Okej, czy ten smok jeszcze żyje? Jeszcze żyje. No i umarł. Elegancko. Okej, lightning damage, jeszcze więcej. Bierzemy, pewnie. Jakby jedyne, co może mi zagrażać, to tak naprawdę na ten moment latające kulki, nie? Czyli oczka strzelające. No tak, to no jeszcze Splinter wpadł w ogóle. Bierzemy. Ślicznie, nie? Bo teraz strzela mi to dosłownie falami leci. No może nie będę przestawał strzelać, bo bo coś do nas podejdzie i nam właduje ten... Ej, miałem mieć jeden H P, czemu ja mam dwa H P? Bo ten power up nie zabierał H P. O nie, ale jestem głupi. Chciałem jednocześnie zaliczyć sobie jeden H P challenge, nie? Nieważne, reload rate nie, niepotrzebne absolutnie. Blazing speed, no, no jak już coś musi być, to niech będzie to, myślę.
W ogóle nie wiem, czy już dodali, czy dopiero dodadzą, ale gdzieś jest, ma być Endless Mode w nowym patchu. Muszę też sprawdzić, można, można sobie konkurować. Nie wiem, czy on jest domyślnie otwarty. Myślę, że sensownie byłoby, gdyby to faktycznie było do, na tej ostatniej piętnastej nocy, nie? Dopiero dostępne. I no nie wiem, jakbyśmy dostali damage'a, to awaryjnie weźmy to. Żaden inny tak naprawdę power up nie miał sensu, a lusterka po prostu nie lubię. Lusterko miałoby może jakiś sens, ale go nie lubię. Jest straszne celować w jednym kierunku, nie? Dlatego strzelam wszędzie. To, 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 to mi się podoba. Pick up range, vision range. Dobra, bierzmy to. No i dwie minutki zostały. No i właśnie, końcóweczka, tu już nie ma żadnego bossa absolutnie, nie ma niczego. Przyjdą zaraz tylko duże te, te, te staki, nie? O, już lecą. I co, i możemy iść w lewo i strzelać przed siebie. Nic nie jest w stanie nam nic zrobić, nie? Wróćmy się tutaj, bo expy leżą, o kulki lecą. Właśnie to jest to, co mówiłem. Jak się zagapimy i wbiegniemy w kulkę, no to wtedy, wtedy faktycznie możemy paść, ale tak to nie ma sensu, no. I Siege? Nie. A. Dobra, no niech będzie. Zresztą no fire rate obniża, więc to potencjalnie nie, ale bullet size na plus, więc jak przestanę strzelać. No nie, no dobra. Szybko podchodzą. Myślałem, że ten damage będzie się sam z siebie utrzymywał. Nie ma niestety, znaczy niestety, stety w tej grze czegoś takiego jak te, jak ten, jak czosnek w Vampire Survivorsach, nie? Żeby to biło dookoła nas automatycznie. Chociaż to też zmusza do tego, żeby faktycznie coś skupić się przez, przez cały okres tej gry. dwadzieścia minut to nie jest długo, ale czasami, czasami po prostu e, wymaga od nas te, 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 tego skupienia, wymaga robienia czegokolwiek. A jak weźmiemy sobie bullet speeda, to te pociski jeszcze, kurde, dalej będą zasuwać. Jeszcze, jeszcze, to jest głupie, jeszcze dalej musimy zasuwać po expa, to, to, to był błąd, to co ja <laughs> zrobiłem. Bo mobki padają dużo, dużo dalej, nie? Natomiast łatwiej jest na pewno czyścić przed siebie, bo już nie muszę zwalniać. Znaczy czyścić moby przed sobą.
No osiemnaście sekund, absolutnie już teraz. Nie wiem, zbieram expa dlatego, że wydaje mi się, że liczy się do końcowego wyniku i do kryształków, które na koniec dostaniemy, nie? Jakby się udało jeszcze level wbić, to by było super, aczkolwiek no, ciężko, ja widzę, widzę, no, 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 naprawdę i widzę i czuję to, że na tym poziomie trudności są obniżone, e, są obniżone expy, chociaż po tych power-upach aż tak tego nie widać, nie, żeby tego było aż, aż tak znowuż mniej. E, trzydziesty dziewiąty level, zwy-, zwykle wydaje mi się kończyliśmy jakiś czterdziesty drugi, czterdziesty trzeci, coś, coś koło tego. Ym, ale tak, y, nocka jedenasta, y, build w pioruny, ogień. Myślę, że jeszcze, jeszcze raz sobie coś, coś podobnego zagramy, jako że te runki odblokowuję, y, a potem pójdziemy w troszeczkę, w troszeczkę inną stronę. Ale na ten moment dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.